Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Krzyżowski i witam was na Wandalisku. Moi drodzy, jeśli jesteście stałymi widzami, to doskonale wiecie, jakie mam podejście do gry God of War Ragnarok, która ma swoją drogą premierę jutro, no 19 września, na platformie Steam. Jest to gra, która mnie rozczarowała. To właściwie jest sedno i clue całego tego filmu. Nie będzie to rant, nie będzie to reaction video, które to z początku miało być właśnie, bo film, materiał, do którego chciałem właśnie nagrać to reaction video, jest po prostu za długi. Jest to obszerna analiza i krytyka właśnie tego dzieła God of War Ragnarok przez Laser S, twórcę Laser S, którego zalinkuję oczywiście w opisie. A jeżeli chcecie sobie sprawdzić tamto wideo, tamtą analizę, no to zapraszam serdecznie, bo <laughs> właściwie otwiera oczy tak naprawdę na problemy tej gry. A problemem przewodnim właściwie samego tytułu God of War Ragnarok jest story writing. Teraz wam powiem ciekawostkę. Nie wiem, czy wiecie, ale z początku ta nowa odsłona God of War miała zamknąć się w trylogii. Twórcy zdecydowali się tak naprawdę porzucić ten pomysł na zbudowanie obszernej, pięknej trylogii w pacingu właśnie pierwszej odsłony i zamknąć się w dwóch częściach i zrobić taki miszmasz, zrobić taki totalny kurwa rozpierdol w tej drugiej odsłonie, jeżeli chodzi o storytelling. To znaczy, tak naprawdę twórcy stwierdzili, że no, pisanie gry na 15 lat, bo to tyle zajęło właściwie stworzenie pierwszej odsłony, 5 lat. Twórcom po prostu nie zależało na tym, żeby stworzyć piękną opowieść zamykającą się w trzech odsłonach, ponieważ właściwie produkcja tej gry trwałaby zbyt długo. W związku z tym postanowili zrobić właśnie taki, wspomniałem, miszmasz w drugiej odsłonie. I pacing jest tam całkowicie popsuty. Gra rozdwaja się na dwie części w pewnym momencie. Jest ta historia Atreusa, na którą każdy narzeka, i jest ta historia Kratosa. I jest też przepowiednia, w której Kratos jest zagrożony, po prostu ma umrzeć. I problem jest w tym, że gra nigdy nie pokazuje tego, że Kratos faktycznie jest w jakimkolwiek niebezpieczeństwie. Kratos ma plot armor przez całą tą rozgrywkę. Bo kto się go pozbędzie? Wychudzony Tyr? A może Heimdall, który jest dzieciakiem tak naprawdę. Ogólnie cała stylistyka God of War Ragnarok bardzo przypomina mi Marvela.
Ja rozumiem, że to też powinno uderzać w nowych odbiorców, ale do jasnej cholery. Wszystko jest takie ugrzecznione i po prostu bez pazura. Warto wspomnieć, że mity Słowian, takie jak Baba Jaga, zostały tutaj zafroamerykanizowane poprzez działanie Sweet Baby i no cóż, niestety, ale ma to się nijak po prostu do rzeczywistości. Więc koniec końców tak naprawdę oni nie mieli wystarczająco czasu na opowiedzenie tej historii, którą chcieli opowiedzieć i po prostu zamknęli dwie gry w jedną odsłonę, co skończyło się totalnym, tak jak wspomniałem, miszmaszem. Porównując chociażby God of War Ragnarok do swojego poprzednika 2018, mamy po prostu rozjazd w dialogach, mamy rozjazd właśnie w opowieści, w pacingu i właśnie God of War 2018 to jedna z lepszych gier, w jakie kiedykolwiek w życiu grałem. Pamiętam sporo z tej odsłony. Z Ragnaroku pamiętam tyle, że rozczarowałem się przy samym właśnie Ragnaroku, ponieważ trwa on dosłownie 15 minut, może mniej i generalnie nie jest to zbyt imponujący moment w fabule gry. Po prostu odbywa się Ragnarok i tyle. Go niestety, ale God of War Ragnarok po prostu jest słabszą odsłoną niż 2018 i jest on rozczarowaniem 2022 roku. Specjalnie pod tą grę kupiłem konsolę PlayStation 5 i nie uwierzycie, ale po prostu byłem bardzo smutny po rozegraniu tej gry. Ale nie dlatego, że gra mnie wzruszyła. Nie, po prostu byłem smutny, bo sądziłem, że dostanę znacznie więcej, bo znacznie więcej mi obiecywano. Także nie napalajcie się na ten tytuł. Jeżeli podejdziecie do tego faktycznie z tej strony, że jest to bardziej marvelowska opowieść niż faktycznie taka epicka część nordyckiego świata, no to myślę, że będziecie się bawić mimo wszystko nadal dobrze przy tej części. Jedyne, co mogę wam polecić z tej odsłony, to gameplay i faktycznie dodatek Valhalla, który był darmowy. No, był rewelacyjny. Bawiłem się przy nim naprawdę dobrze i God of War Valhalla to faktycznie dobry dodatek do gry, zwieńczający całą rozgrywkę. Tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie, strzała.